Siema, Jorman z tej strony. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać mikrofon Sony E C M B dziesięć i przy okazji porównać go z mikrofonem, który kupiłem jakiś czas wcześniej, czyli Rode VideoMic N T G. Zapraszam. W styczniu tego roku potrzebowałem kupić nowy mikrofon do aparatu, do nagrywania różnych rzeczy, między innymi do vlogowania. Mój wybór padł na Rode VideoMic N T G. Jak do tej pory spisywał się całkiem nieźle. Generalnie rzecz biorąc jestem zadowolony. Ma kilka fajnych bajerów, o których powiem później. W lipcu tego roku wyszedł nowy mikrofon E C M B dziesięć od Sony. Jest to mniejsza wersja E C M ileś tam. Tu na dole Wam napiszę, bo te nazwy są tak porąbane, że ciężko je zapamiętać. Głównym powodem, dlaczego zdecydowałem się na przesiadkę na ten mikrofon, jest to, że łączy się on po prostu bezprzewodowo z aparatami Sony. No i posiada kilka bajerów, które naprawdę ułatwiają życie podczas pracy. Długość tego mikrofonu to osiem centymetrów, a wysokość osiem i trzy centymetra. Waga siedemdziesiąt cztery gramy, jest bardzo lekki i bardzo mały, co sprawdza się przy pracy. Tak jak wspomniałem wcześniej, mikrofon ten łączy się za pomocą cyfrowej stopki, więc ma też wbudowany cyfrowy procesor, który przetwarza dźwięk. Posiada on na górze cztery kapsuły, czyli o cztery mniej od swojego większego brata. Oczywiście posiada funkcję auto on-off, co bardzo ułatwia życie. Rode też posiada taką opcję, ale kilka razy mnie zawiodła, ale o tym w minusach. Olbrzymim plusem tego mikrofonu jest, że nie trzeba go w żaden sposób ładować, pobiera on energię bezpośrednio z baterii z aparatu. Nie zauważyłem, żeby miał to jakikolwiek wpływ na żywotność baterii, więc podejrzewam, że jest to tak mała, tak mały pobór energii, że no nie robi to kompletnie różnicy. Sony w przeciwieństwie do Roda dało w zestawie nam deadcata. Co prawda ten deadcat jest taki no, dosyć mały, oczywiście nie musi być większy, bo sam mikrofon jest mały, ale raczej robi robotę. W przypadku Roda no, tego deadcata nie było. Musiałem go dodatkowo dokupić. Oczywiście mógłbym kupić jakikolwiek tani deadcat, ale nie chciałem, żeby mi wisiała taka paskudna skarpeta, więc kupiłem dedykowany od Roda, który kosztował prawie dwieście złotych. I robi robotę. Oczywiście jest świetnie wykonany, idealnie pasuje, no ale to jest dodatkowy koszt w postaci dwieście złotych, tak? Tutaj mamy to w zestawie. To, co mnie zaskoczyło, to jest stopka w tym mikrofonie. Gdy nakładamy ją na aparat, y, musimy ją lekko odkręcić, wtedy powstaje tam taka wolna przestrzeń, pozwala nam to nasunąć na stopkę. Dokręcamy, czujemy taki delikatny opór, a później już jakby, no, czujemy, że już to blokada doszła do końca i dalej nie mamy co kręcić. To świetne, ponieważ parę razy w Rodzie zdarzyło mi się, że po prostu mikrofon, y, spadł mi po prostu. Raz zdarzyło mi się to w Chorwacji i było to na promie, gdy stałem przy barierce i już widziałem, jak ten mikrofon pływa w morzu, także grubo. No oczywiście jest to moja wina, no ciężko winić to za to konstrukcję, każdy mikrofon taki jest montowany, więc no nie czepiam się. Z boku mikrofonu mamy wejście U S B, które służy do robienia update'ów, e, software'u. No i to, co jest bardzo istotne, czyli tył mikrofonu. Przede wszystkim z tyłu jest przełącznik i to, co jest najfajniejsze w tym mikrofonie, to właśnie przełączenie charakterystyki mikrofonu. W zasadzie mamy tutaj trzy mikrofony w jednym. Oprócz tego jest jeszcze potencjometr głośności, jest filtr dolnoprzepustowy oraz, y, filtr, który wycina nam szumy, przemagiczna gałka głośności auto level, mistrzostwo świata, przełącznik digital i analog, no i tłumik pad, czyli minus dziesięć i dwadzieścia decybeli. Z technikaliów to tyle. Przejdźmy teraz do bajerów w tym mikrofonie, które najbardziej mi się podobają. Przełącznik auto level, no to jest coś niesamowitego. Gdy pracowałem z Rodem, co raz musiałem zerkać, czy przypadkiem dźwięk nie klipuje.
Czy, czy nie jest za cicho, ponieważ w postprodukcji jak później dajemy wszystko do góry, no to szumy, które były niesłyszalne, robią się słyszalne, bo nagle są głośniej i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj włączamy tą gałkę i mamy temat z głowy. Po prostu mikrofon robi wszystko za nas, sprawdzałem to na różnego rodzaju imprezach, sprawdzałem to we vlogach, robi robotę, naprawdę świetna sprawa. I drugą świetną opcją w tym mikrofonie, która naprawdę robi robotę, jest to przełącznik charakterystyki mikrofonu. Dzięki temu mamy trzy mikrofony w jednym. Pierwszy jest to superkardioidalny, taki, który po prostu daje nam dźwięk tylko i wyłącznie z przodu. Kardioidalny, który daje nam dźwięk z przodu i trochę z boku, oraz dookólny, który po prostu zbiera dźwięk dookoła. Zresztą, co będę Wam mówił, sami zobaczcie, jak to wygląda w praktyce.
Pokażę Wam teraz wszystkie tryby mikrofonu Sony. Zacznijmy od tego stricte kierunkowego, czyli superkardioidalnego. No i tak jak słychać, z przodu on brzmi tak jak teraz. Mówię, mówię, przechodzę na bok, jeden, dwa, trzy i z boku brzmi tak. Następnie idę na tył, raz, dwa, trzy i z tyłu brzmi tak jak słychać. Teraz pokażę Wam tryb kardioidalny, czyli ten, który nagrywa z przodu i trochę więcej po bokach. Raz, dwa, jeden, dwa, trzy, przechodzę na bok, raz, dwa, jeden, dwa, trzy i do tyłu, raz, dwa, jeden, dwa, trzy.
A teraz tryb dookólny, czyli gdziekolwiek bym nie stanął, czy to będzie z przodu, czy to będzie z tyłu, z każdej strony powinno być dokładnie tak samo mnie słychać. I teraz dla porównania mikrofon Rode VideoMic N T G, który ma tylko jedną charakterystykę. Z przodu słychać mnie w ten sposób, gdy przejdę z boku słychać mnie w ten sposób, tak jak teraz, jeden, dwa, trzy. Gdy stoi z tyłu, słychać mnie w ten oto sposób, jeden, dwa, trzy, raz, dwa. Pokażę Wam teraz wszystkie tryby mikrofonu Sony. Zacznijmy od tego stricte kierunkowego, czyli superkardioidalnego. No i tak jak słychać, z przodu on brzmi tak jak teraz. Mówię, mówię, przechodzę na bok, jeden, dwa, trzy i z boku brzmi tak. Następnie idę na tył, raz, dwa, trzy i z tyłu brzmi tak jak słychać. I teraz dla porównania mikrofon Rode VideoMic N T G, który ma tylko jedną charakterystykę. Z przodu słychać mnie w ten sposób, gdy przejdę z boku słychać mnie w ten sposób, tak jak teraz, jeden, dwa, trzy. Gdy stoi z tyłu, słychać mnie w ten oto sposób, jeden, dwa, trzy, raz.
Jak już jesteśmy przy testach dźwięku, posłuchajcie też, jak brzmi filtr dolnoprzepustowy oraz wycinanie szumów.
No dobra, słuchajcie, pokażę Wam teraz kolejne dwie opcje. Jedna to będzie filtr dolnoprzepustowy, a druga wycinanie szumów. Zacznijmy od wycinania szumów. Ja się zamykam i tło brzmi tak. A tak brzmi tło z wyciętymi szumami. I na sam koniec został filtr dolnoprzepustowy. W tej chwili jest on wyłączony, także po jego włączeniu na pewno trochę zniknie basu. Przydaje się to przy dudnieniu. W tej chwili nie jestem w stanie niestety Wam zasymulować dudnienia tego basu, ale zobaczymy, jak to wygląda. Teraz filtr dolnoprzepustowy jest włączony, na pewno basu jest mniej. O ile mniej, nie wiem, zobaczę na stole montażowym. Natomiast no, na pewno powinno być go mniej. Jeżeli test się nie uda, postaram się jeszcze w domu zasymulować takie warunki dudnienia.
Tak jak możecie usłyszeć, mój głos brzmi tak, jak brzmi.
Mikrofon zbiera z przodu i teraz włączę obcięcie dolnego pasma. I dla porównania teraz jest wycięty dół w mikrofonie i brzmi to tak, jak brzmi. jeden, raz, dwa, jeden.
Jeżeli chodzi o minusy, jak na razie jako takich specjalnie nie zauważyłem. Możliwe, że coś wyjdzie w praniu za parę miesięcy, więc chyba jest dobrze. Natomiast ten mikrofon też chciałbym porównać do Roda, którego już używam od, no dobrze, ponad pół roku. Jeżeli chodzi o minusy w mikrofonie Roda, nie widzimy, ile zostało nam baterii. Co prawda bateria jest na plus. To powinno być w plusach, ale muszę to tu powiedzieć, bo wytrzymuje dobrze ponad trzydzieści godzin. Jeżeli nagrywałbym jeden dzień, drugi dzień i trzeciego dnia nie naładował tej baterii, no tak naprawdę sam się zastanawiał, ile nagrywałem i tak dalej. No przecież nikt z nas nie chodzi i nie zlicza, o dobra, teraz nagrywałem dwadzieścia minut i, i tak dalej. Wystarczy, że Rode dałby jedną kontrolkę więcej, która na przykład zaświeciłaby się na czerwono i wiedzielibyśmy, że to oznacza, że zostało nam tylko dwie godziny, a później mikrofon padnie. No, nie ma tego, uważam to po prostu za minus. Uważam to też za minus, dlatego że bateria jest wbudowana, jest niewymienialna. Gdyby była wymienialna, no to po prostu wyjąłbym inny akumulatorek, włożył, miałbym ich, nie wiem, pięć, sześć, osiem i o to bym się w ogóle nie martwił. Natomiast tutaj, jeżeli nie naładujemy i pojedziemy na zlecenie i nie będziemy mieli jak naładować, no robi się problem. Kolejnym minusem jest to, że Rode w ogóle nie dał żadnego deadcata, nic, nawet jakiejś najtańszej skarpety, a, a po prostu no mogliby to za grosze, kosztowałoby to ich dwadzieścia centów i, i tyle. No, no nie dali, trudno się mówi. Jeszcze jednym minusem, tylko naprawdę nie mam tutaj pewności, czy jest to wina Rode'a, czy jest to wina aparatu Sony, jest to, że kilka razy zdarzyło mi się, że po prostu mikrofon się nie włączył. Szczęśliwie nagrywałem, wow, super fajnie, zaaferowany tym, co się dzieje, no tylko później jak zobaczyłem na ekran, to się okazało, że w ogóle nie widzę, że wchodzi dźwięk do, do, do aparatu. No więc musiałem szybko, że tak powiem, wypiąć jacka, włożyć jeszcze raz, wtedy mikrofon zaskakiwał, no i, i dźwięk był, no ale no nie było tego, co, no, co się nie nagrało. Natomiast zawsze wtedy nas ratuje drugie źródło dźwięku. A jeżeli chodzi o imprezy masowe czy wesela, polecam mieć kilka źródeł dźwięku, ponieważ ratuje to dupę. Plusem Roda jest możliwość używania go jako mikrofonu U S B, czego nie możemy zrobić z Sony i pewnie widzieliście w poprzednich filmach, gdzie w ten sposób właśnie używałem tego mikrofonu. Można nagrywać dźwięk z offa albo po prostu trzymać w ten sposób.
A tak brzmi mikrofon w przypadku, kiedy mówimy do niego w bardziej radiowy sposób.
No i również można go ustawić poza kadrem, żeby ładnie zbierał dźwięki, będzie na pewno to ładniej brzmiało niż taka pchełka. Ale nie mam statywu, więc nagrywam pchełką. Podsumowując, są to dwa wysokiej klasy mikrofony, które naprawdę w tym przedziale cenowym myślę, że są jedne z najlepszych. Robią robotę. Pytanie, który jest lepszy? Nie wiem, dlatego że to zależy od tego, do czego będziecie go używać i do czego będzie Wam on potrzebny. No, sami musicie zdecydować. Jak macie pytania, odsyłam do sekcji komentarzy pod filmem. Jak się podobało, dajcie łapkę w górę, zostawcie też suba, nie przegapicie w ten sposób następnych filmów. No, również pozwala mi to rozwijać kanał i daje kopa do dalszego działania. To było na tyle. Na razie widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!